Mamy maj. Trójka mieczy. Przebijające serce. Czyli to już będzie koniec bólu i cierpienia. Ok. Tutaj może być też tęsknota za kimś, kto po prostu jest daleko i bardzo za tą osobą tęsknicie. Ale to już jest koniec bólu i cierpienia. Bardzo dobrze. No, tutaj mamy cesarza. Jeżeli to jest osoba na dość wysokiej pozycji, ok. Jeżeli chcecie założyć jakiś własny interes, to macie drogę otwartą. To jest bardzo dobra karta do zakładania własnego interesu czy pracy na własną rękę. To jest osoba praktycznie bardzo pomocna. Też wie, kiedy może pomóc i jak może pomóc. Okay? Niemniej jednak jest bardzo uparta. Stwarza praktycznie pozory takiej zimnej osoby, ale to może być równie dobrze ktoś z waszego otoczenia albo osoba, którą po prostu poznacie, która wkroczy w wasze życie. I być może, jeżeli zakładacie jakiś wspólny interes, to ta osoba jest po prostu wam sprzyjająca, że tak powiem. To też może być właściwie i właśnie koniec bólu i cierpienia po osobie, którą straciliście, która już jest, że tak powiem, w niebie. Ok? Co jest praktycznie tak, to może być tata, czyli ojciec, wujek, osoba swojego bliskiego otoczenia. Także to jest następna, że tak powiem, następny aspekt tej karty. No, jeżeli wy albo ktoś z waszego otoczenia chorował, To wyjdziecie, albo ten ktoś wyjdzie z tego prawie że w całości dobrze. Niemniej jednak jest tutaj wskazane dalsza praca. To mogą być sprawy związane z urzędem albo ze zdrowiem waszym, albo kogoś z waszego bliskiego otoczenia i wy się o tym po prostu dowiecie. Ok? Czyli jeżeli to jesteście wy, to wyjdziecie z tego, że tak powiem, prawie że całą ręką, ponieważ trzy miecze jeszcze, dwa leżą na ziemi, a trzy jeszcze trzymacie, czyli zostało jeszcze wam dużo do zrobienia. To nie jest koniec, ok? To jest dopiero, że tak powiem, przed półmetek. No, walczycie tutaj, będziecie walczyć o swoje prawa. To jest też konflikt ze samym sobą. Możecie mieć jakieś problemy w pracy albo właśnie urzędowe, ale to jest tymczasowe. To wszystko zostanie przez was mimo wszystko pokonane, ok? No i ostatnia karta. Paź kijów. To jest bardzo dobra jakaś finansowa wiadomość, ale też i możecie się spodziewać jakichś odwiedzin. Ok? To jest bardzo dobra urzędowa wiadomość, bardzo pozytywna, będziecie z tego bardzo zadowoleni, ale też może i was ktoś odwiedzić. Albo wy pojedziecie po prostu w podróż kogoś odwiedzić. No i moi drodzy, Fiona, moje drogie lwy, jest waszym aniołkiem na maj. Fiona ci mówi: poprosiłeś anioły o pomoc, bądź zatem gotów na przyjęcie boskich wskazówek i pomocy. Zasługujesz na pomoc od Boga. Druga, pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty. Bardzo ładnie. Także myśl pozytywnie i pracuj nad sobą. I świeże powietrze. Twoje ciało potrzebuje odpoczynku na świeżym powietrzu wśród drzew, roślin, kwiatów i trawy. Wybierz się dzisiaj na łono natury. Odsuń zasłony, otwórz okna i wpuść do domu świeże powietrze. Po prostu jest ci to potrzebne, mój drogi lwie. No i to by było tyle, moje drogie lwy. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.
Miłej wiosny Wam życzę. No i oczywiście niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. Do widzenia.